Siema, siema, dzisiaj gramy z moim kolegą w Robloxa i dzisiaj nagrywamy Brookhaven. Zwyczajne, fajne Brookhaven. Ojoj. Troszkę mi tutaj... O. Ja może sobie włączę tryb studia. O, lepiej. Dzisiaj gramy w Brookhaven. O. No i dzisiaj gramy z moim kolegą. Przywitaj się! Masz się przywitać.
Siema.
Dobra, chyba cię było słychać, ale nie jestem do końca pewien. To podgłośnię cię lepiej na maksa. Dobra.
Jo.
To dzisiaj gramy sobie w Brookhaven.
Czary mary, fokus pokus, twoja mama to twój stary.
Ej, nie mów tak. Tutaj widzicie Brookhaven napis.
Gdzie ty widzisz ten napis?
No jest taki napis obok godziny.
A.
<clears throat> Widzisz?
Jakiej godziny?
No jest godzina PM.
A to.
Zobaczysz sobie na filmie.
A.
Pokazuję myszką. Zobaczysz na film.
No widzę to, widzę.
No. Dobra, co robimy na tym Brookhaven?
Kradniemy. Kradniemy.
Ej, albo nie, dawaj będziemy trollować ludzi jak ostatnio.
Jo.
No, tak jak mi pokazywałeś. Nie pamiętasz już?
A.
Dobra. Oczywiście, że trzeba zmniejszyć na maksa. Trzeba sobie <laughs> zmienić kolor skóry. Usunąć sobie włosy. I się chyba na czarno, tak?
To?
Ja sobie wezmę strój słota, żeby być cały na czarno. I jeszcze trzeba włosy sobie tam usunąć.
Ja mam swój sposób.
Tak o.
Będę cały czarny jak murzyn.
XD. A wiesz, jak się robi cięcie na OBS Studio? Bo ja nie wiem.
O kurde, jakie mięśnie mam.
<laughs>
<laughs> Zapomniałem, że sobie kupiłem to.
I tymczasem tutaj ten typ. <laughs> Takie ma what the <laughs>
Jezu, jakie mięśnie mam, zapomniałem, że kupiłem, nie?
XD. Co ja jeszcze w ogóle chcę tutaj zrobić? Chyba już nic. Dobra.
Ładnie wyglądam?
Tylko usuń sobie tą nazwę.
Ale poczekaj, i tak mnie nie zauważą, bo oni ślepy jak kret.
Lol. Ten film dopiero trwa 3 minuty, a my już robimy takie powalone rzeczy. Jeszcze trzeba się położyć. Gdzie to jest?
Typ! Ała!
Połóż się.
Auć.
<laughs>
Tylko ja się do ciebie dosiądę.
<laughs> Jak to wygląda? Ale usuń tą nazwę.
Tak to nie że ten motor się tak nazywa.
<laughs> Ej, dobra. Duchy. Ej, dawaj będziemy podjeżdżać pod <clears throat> różnych domy ludzi.
Dobra.
<clears throat>
Będą mieli takie, co Red Eyes wszedł na serwer?
Red Eyes? A to ten, haker.
No on jest z Polski.
Typowy dzień w Brookhaven. Albo nie, czekaj. <clears throat> Mam jeszcze lepszy plan.
Ja jeszcze lepsze.
Typowe motory w Brookhaven.
Ja lepsze.
Jezu, co to tutaj się... <laughs> Co to jest?
Nie pytaj.
Mam nadzieję, że będziecie słychać na filmie. Paga, ktoś się tutaj nazywa.
No uważaj, no panie. Patrz.
Ej, ja się tu wkradam. Tylko muszę znaleźć jedną bardzo ważną rzecz do wkradania.
Nikodem, wsiadaj do mnie, chcę coś ci pokazać.
Czekaj. Śpiwór potrzebuję. Co ty odwaliłeś? Dawaj, wkradamy się tu.
Uważaj, tu jest pożar, nie wchodź tam.
Nie.
Nie idź tam, bo tam jest typ.
No i? Albo nie, dobra, bo jeszcze nas zbanuje.
Siadaj. Siadaj do mnie.
Co ty masz za...
Siadaj.
Ała, czekaj. Ała!
Siadaj.
Czekaj.
Siadaj. Siadaj.
Dobra, nara, jadę stąd.
No siadaj, no. Dobra, nara.
No Niko, dobra.
Ała.
Czekaj, o Jezu. Czekaj na mnie.
Please wait, where are you?
Właśnie chcę pokazać taki sekret. Chcę taki sekret ci pokazać.
No to czekaj na mnie!
Na CPN jedź.
No, ja idę, znaczy ja się czołgam. <laughs> Co ty robisz?
Chodź.
To wygląda, jakbyśmy byli takimi żulami, co sobie chillują i sobie idą na podłodze.
<laughs>
Co ty robisz?
Patrz. Musimy się zmniejszyć. O.
Trzeba chyba najpierw otworzyć.
Czekaj. Nie, to jest nawet jak za...
O! Ej, co jest? Ej, weszłem tu. Siema. <laughs> Co?
Jezu, jak idzie. Teraz nie wyjdziemy.
Ja nie wyjdę, mordo. Signy, signy.
Jesteśmy. Auto mi ukradli prawie. Mi.
Czekaj na mnie.
Siadaj. Siadaj.
Ech.
Siedzisz?
Nie.
Zaczarowane Brookhaven.
Już tak chyba. Czemu to auto jest takie szybkie? Jezus Maria! Co ty w lotka wygrałeś prawo jazdy? Albo w chipsach.
To lotka.
Nie, ty chyba w chipsach. O Jezu!
Oho!
Ty w chipsach. <laughs> Co jest nie tak z tym autem? Typowe auta w Brookhaven.
Aleluja! <laughs>
XD.
Oj, to znowu.
Co ty, chłopie, odwalasz? Dobra, ja nie chcę z tobą jechać.
<laughs> Aleluja.
Bo ty masz jakieś nienormalne auto.
Ja nara, ja jadę. Nie chcesz to nie, nie chcesz do Formuły 1, to nie.
No dobra, <laughs> chcę do Formuły 1. Ale na mnie poczekaj.
Tylko ja przyjadę lepiej do ciebie.
Bo ja mam motor wolny jak żółw. Prędkość żółwia.
Przyjadę do ciebie moim jajkiem zbitym.
Zbity to jesteś ty. Ej, dobra. Widzowie, teraz wam pokażę ten. Ty, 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 ty. Już kręcący się chips, teraz pora na kręcący się motor. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Jadę po ciebie, Stefan! Gdzie ty jesteś?
Ej, dobra, ja z tego robię mema. Ty, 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 ty.
Patrz.
Ja z tego robię mema. Dobra, koniec.
Jadę po ciebie!
Ale ja tutaj jestem.
A!
To ja byłem tym kręcącym się motorem.
Aha. Jak kebab.
O Jezus!
Siadaj!
Ja chciałem tylko zobaczyć... No jestem.
Siadaj.
Ja w ogóle chciałem tylko zobaczyć, nie? Ile ten film już trwa.
Siedzisz?
Tak.
Siedzisz?
Tak! Ja w ogóle chciałem tylko zobaczyć, ile ten film już trwa, nie? A ty we mnie wjechałeś. Gdzie my jedziemy, chłopie? Ej, dawaj tam jedziemy na...
Do lasu! Ja cię porwałem.
Nie! Panie, ja nie chcę! Panie!
Żartuję na fart. Kurde, ja w tą stronę pojechałem. Oła!
<laughs>
<laughs> Ja wierzę. No ty jakiś stary masz.
Ja to nie wierzę w niego. Co?
Ole chuja.
Ej!
A!
A jak będziesz oglądał mój film, jak to prześlę, to zobaczysz, gdzie ja jestem teraz.
O! Jadę po ciebie.
No mnie nie ma. <laughs>
Jadę po ciebie, Nikodem.
Ja poza mapą jestem.
Ja pier... Czy w wodzie?
Nie.
W karetkę wjechałem!
Chcę to widzieć.
W Krakenhausa wjechałem.
Krakenhouse.
Tu, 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 tu.
Ja nie mogę. Ja cię widzę, ale powiem ci tylko tyle, że nie jestem w wodzie.
Jesteś w zborze.
Nie.
Jesteś w tym domku.
Nie. Ja nie mogę. Gorąco jesteś. Strasznie gorąco. O, o. Where are you?
Ja cię nie widzę.
Co?
A tutaj!
Nie ma mnie.
Aha.
O nie, widać mnie.
Byłaś.
Nie ma mnie. <laughs> Jesteś przy złym drzewie.
No Nikodem, no.
No dobra, idę już.
No sorry, że... Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Gdzie? Tutaj cię nigdzie.
No idę do ciebie do auta. Skaczę.
<laughs> Aaaa!
I siema.
Ej, pokazać ci coś? Patrz. Czekaj. Patrz.
A, jesteś u mnie w aucie.
Nie. A, patrz, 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 patrz.
Tak.
Go stupid.
Albo nie będą. Ach.
Go stupid. Go stupid. No, czekaj.
Ała!
Ja nic nie dotykam, ale i tak sobie idę. Dobra. Mam nadzieję, że ten dziwny film... No kurde, zatrzymaj się. Mam nadzieję, że ten dziwny film wam się podobał. To jest koniec. Chwilę, jeszcze się zmienię w normalnego. Mam... Chodź! Nikodemu...
Czekaj, czekaj na mnie, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
No, przy tym polu. Przy tym domku.
To czekaj, poczekaj, jak ja przyjadę i zmienię skina, jak wyglądam.
Ja nie mogę. Szybko je...
Siema.
Jezu. Dobra. A, nie mogę chodzić. Dobra, zmienię się w normala.
A to dobrze.
Dobra, mam nadzieję, że wam się podoba. Kurde. Musimy tak koło siebie stanąć. Dobra, mam nadzieję, że film wam się podobał. Ja was żegnam. I to był chyba mój jeden z dziwniejszych filmów. Pa, pa. Dobra, koniec.
Cały